Dzień dobry, dzień dobry. Powiem Wam, że jak wczoraj robiłam tę dekorację, to tak myślę, jejku, znowu ta jesień. Jeszcze nie jestem gotowa, a teraz tak sobie rano wstałam, patrzę, też ma swoje plusy. No i jeden z tych plusów to są te liście powolutku już wybarwiające się za oknem. Ładnie to wygląda. Ale kolor na paznokciach nie robię jesienny, tylko taki właśnie ładny róż. Róż siedemnaście to jest z niego nazwa. I to jest ta marka Nuki. Ona jest do kupienia w Biedronce. Bardzo tanie lakiery, bardzo tanie różne inne kosmetyki, naprawdę fajnej jakości. A w tle Virgin River, nowy sezon piąty. Zapomniałam Wam ostatnio pokazać taki spray do prasowania, znaczy to jest spray, który może zastąpić prasowanie, Fix and Go. Ja go kupuję w Action, ale też widziałam go na Allegro. I to jest coś, co możemy wykorzystać dla wtedy, kiedy na przykład nie możemy czegoś uprasować, nie mamy żelazka albo, albo nie mamy czasu na rozstawianie wszystkiego. Nie używam tak w ogóle do prasowania codziennego oczywiście, ale jak szybko trzeba coś przeprasować, trzeba to coś troszeczkę doprowadzić do stanu używalności, to właśnie mi się przydaje. I teraz pokażę Wam, jak to działa na tej właśnie koszuli. Koszula była oprasowana, miałam ją przed chwilą na sobie założoną i zobaczcie, tutaj jest wyraźnie pognieciona. I teraz co robimy? Zaraz to zrobię, tylko otworzę sobie jedną ręką spray. Ok, już jest otwarte. Spryskuję sprayem to miejsce, które jest wygniecione. Czekam dziesięć sekund. O, i dziesięć sekund później wygląda to tak. Zobaczcie, jakby było uprasowane. Oczywiście jest to jeszcze leciusieńko wilgotne, czyli taki trzeba momencik zostawić, żeby wyschło, ale myślę, że na takie odświeżenie właśnie to tenże spray nadaje się naprawdę bardzo fajnie. Paznokcie wyszły tak. Są takie różowe, jasno-różowe, właściwie wyglądają jakby przedłużenie dłoni, tylko troszeczkę bardziej takim wyraźniejszym kolorze. Bardzo mi się podoba, bardzo lubię taki kolor, znaczy ja w ogóle lubię właśnie takie naturalne w wyglądzie, ale też lubię ciemne, także na pewno te kolory najczęściej u mnie widzicie. Żadnych ozdób, po prostu proste, przycięte, jasne paznokcie. Ale nie o tym chcę teraz mówić, bo siadam sobie, żeby Wam powiedzieć, że właśnie wy jeszcze o tym nie wiecie, ale jakiś czas temu zostałam królikiem. Doświadczalnym królikiem, a dokładnie mówiąc miałam możliwość przetestowania kosmetyków, które dopiero teraz mają swoją premierę. Ja je dostałam już wcześniej i to są kosmetyki do włosów. Nie wiem jak Wy, ale ja zawsze też cieszę się z takich kosmetyków, ponieważ um, szukam też nieustannie czegoś, co może być przeznaczone do pielęgnacji włosów kobiet dojrzałych, ponieważ, co by tutaj nie mówić, nasze włosy po Menopauzie, czy w tym takim okresie około menopauzalnym się troszeczkę zmieniają. Różnie u każdego to przebiega, niektóre z nas po prostu tracą włosy, wypadają one, one mocniej. Jeszcze inne, tak jak ja na przykład, mają cały czas włosy tak samo gęste, ale one stają się wyraźnie cienkie. No i przy okazji jeszcze podatne na złamania, na urazy. Żeby mieć włosy w dojrzałym wieku, w dobrej kondycji, albo trzeba mieć rewelacyjne geny, albo po prostu trzeba już troszeczkę się napracować. Stąd też właśnie ym, wszelkie marki, wszelkie kosmetyki, które są przeznaczone do włosów ym, w ogóle różnego rodzaju z problemami, nie tylko dojrzałych, myślę, że y, są to takie marki, którymi się warto przyglądnąć. Dlaczego y, nie bałam się y, być tym królikiem <laughs> doświadczalnym, czyli nie, nie testować kosmetyki, o których wcześniej jeszcze nie słyszałam od żadnych innych specjalistów, nie widziałam wpisów na blogach i tak dalej. Przede wszystkim oparłam to moje zaufanie na Cosibelli. Cosibella jest drogerią internetową, ale to właściwie jest więcej niż drogeria. Między innymi także tworzą oni własne produkty do twarzy, do ciała, do włosów i między innymi Cosibella ma swoją markę własną, jaką jest Skintra. I prawdopodobnie gdzieś tam o Skintrze wcześniej słyszeliście, na przykład o, jeżeli słuchacie i oglądacie choćby na YouTubie kosmetologów. Ja też wcześniej wiem, że oglądałam takie filmiki, wiem, że to jest taki, taka linia, która ma bardzo dobre opinie. No i tak jak sobie popatrzyłam, jeszcze nie testując, na składy tychże właśnie kosmetyków do włosów, na, na ewentualne tutaj jeszcze dodatkowe informacje, to myślę, spróbuję, przetestuję i właśnie to zrobiłam. Cała seria, cała marka nazywa się HairTry i ona powstała właśnie przy współpracy, przy współpracy z Cosibellą i zamysł tworzenia tej marki opiera się na takim holistycznym podejściu, um, holistycznym, czyli całościowym podejściu do pielęgnacji, do tego wszystkiego, co się podczas pielęgnacji dzieje, a zwłaszcza na ścisłym połączeniu włosów i skóry głowy. Bardzo podoba mi się hasło, krótkie, ale, ale treściwe, czyli pracujemy tutaj z głową nad włosami, rzeczywiście. I wszystkie kosmetyki, które w tej marce w tej chwili są, zwracają uwagę na pielęgnację włosów, czyli one jakby pielęgnują włosy, ale także pielęgnują skórę głowy, wychodząc ze słusznego założenia, że gdzieś te cebulki włosowe rosną, czyli jeżeli mamy problem z włosami, to albo patrzymy, co się dzieje z samymi włosami, czy na przykład nie działają na jakieś czynniki zewnętrzne, choćby słońce, wiatr, brak ochrony i tak dalej, Albo też sprawdzamy, co się dzieje z głową, ze skórą głowy i tam szukamy problemu tego, co potem dzieje się z włosami. Podoba mi się też to, że mamy tutaj dziewięćdziesiąt procent przetworzonego tworzywa w tym tworzywie, nie ma dodatkowych opakowań, nie ma też takich pustych przebiegów, bo czasami bywa tak, że bardzo mało jest produktu, a to opakowanie plastikowe jest ogromne, co wygląda ładnie i estetycznie <laughs> często, no i też sugeruje taką tutaj bogatą zawartość. Tutaj jest tak, że tyle produktu mieści się dokładnie w takiej butelce, jaka tutaj jest, czyli nie ma tych takich, wiecie, niepotrzebnych pustych przebiegów. A dodatkowo jeszcze każda butelka jest z plastiku, który był wyłoniony z mórz i oceanów. Firma podaje, że pracuje z Re-Sea Project, czyli wyławiają te, te, te butelki, plastiki, przerabiają je później i z tego te opakowania właśnie też są. Prócz tego ym, pracują oni także z Seedballs Kenya w projekcie przeciwko wylesianiu rejonów Kenii, w ogóle tego rejonu Afryki, czyli tych miejsc, gdzie ym, pozbawianie ym, drzew, lasów szło całkowicie bez żadnego planu. I każda taka butelka to jest dwadzieścia kulek nasion przekazanych przez markę właśnie do tego projektu. No ale teraz już o samych kosmetykach. Pierwsza rzecz, dostałam kompleks nawilżający z pantenolem i glukonolaktonem, czyli szampon nawilżający. Ten szampon przeznaczony jest do włosów i głowy. Też bardzo ważna informacja, bo czasami nasze szampony są tylko do włosów, czyli niekoniecznie głowę powinniśmy nimi traktować, a tutaj jest on bezpieczny dla skóry głowy i dla włosów też oczywiście. Prócz tego dba on o mikrobiom głowy i odnawia czy wzmacnia właściwie barierę hydrolipidową, czyli zdecydowanie dobrze nawilża i też daje takie, takie wrażenie, jak producent obiecuje, odbicia włosów od skóry głowy. Jeżeli chodzi o właśnie pielęgnację włosów z głową, to mi się podoba. Jeżeli chodzi o to, dla kogo jest przeznaczony, dla wszystkich. To jest szampon dla całej rodziny. Też jak widzicie, to są duże pojemności, bo to jest pięćset mililitrów. Od razu powiem, że ceny są przystępne. Ceny są takie, myślę, że dobrze skalkulowane, jeżeli chodzi o dobre produkty właśnie takiej pojemności, czyli możemy to używać jako, jako szampon rodzinny i on, on u nas też jest szamponem rodzinnym. Pompka bardzo ułatwia też odmierzenie, odmierzenie właściwej ilości tego szamponu. No też przy okazji, jak tam sięgamy, wiecie, pod prysznicem, ręką mokrą, to nic tam się nie wylewa, wszystko tutaj jest dobrze. Od, odłożę, bo, bo jeszcze ciężki, chociaż jego już tam sporo nie ma.
No i tak, jeżeli chodzi o efekty, to o tym produkcie mogę powiedzieć, myślę, już całkiem sporo. Włosy, które widzicie w tej chwili u mnie, fryzura, którą widzicie, jest w oparciu o mycie włosów, mycie włosów właściwie tym szamponem. Jedyną rzeczą, którą mam, to jest pasta, którą lekko sobie wcieram i ten tył tutaj poprawiam. I celowo nie stosowałam żadnych odżywek, żeby nie zaburzyć tego, tego sprawdzania, tak? Czy nie zaburzyć tego efektu, który, który szampon gwarantuje. I powiem Wam, że to jest chyba pierwszy, może nie, ale jeden z bardzo nielicznych szamponów, po których ja nie muszę używać używek. Moje włosy mają ogromną skłonność do puszenia się i nawet takie dedykowane włosom, na przykład właśnie z mocno puszącym się szampony nie zawsze dają rady. Ja muszę dociążyć je też w jakiś sposób odżywką, czy to humektantową, czy też bardzo często emolientową. A tutaj nie mam żadnej odżywki, nie mam niczego. Tak jak włosy umyłam, wysuszyłam je, nie stosowałam żadnych innych środków do ym, stylizacji włosów, tylko tak jak mówię, wgniotłam troszeczkę sobie tej pianki, szczególnie sobie tu wgniatam w dół, bo wtedy tak mam wrażenie, że troszeczkę mi tę fryzurę podnosi. A to, co dzieje się na górze, to jest właśnie ta podniesiona fryzura y, dzięki, no myślę temu szamponowi, no bo, no bo czemu więcej wodzie? To, to raczej nie. Także tutaj jest to zdecydowanie produkt, który y, warto zwrócić uwagę, y, ale produkt, który przynajmniej na razie y, dobrze się do mnie dopasował, tak? Czyli ten produkt rzeczywiście myślę, że będę używała bardzo często. Nie podróż, nie podrażnia skóry głowy, nic się takiego złego nie dzieje. Zresztą tutaj też y, są te takie łagodniejsze środki myjące. Oczywiście, że y, bez S L S-ów to tak trudno, czy tam bez tego typu środków, no bo to jest jednak szampon myjący, oczyszczający, y, ale są one łagodne. Y, to też możemy sobie zobaczyć, bo to chyba tak jest. Tego, tego już nie wiem, sprawdźcie tę informację, ale wiem, że jak nie ma tych mocnych środków myjących, to wtedy szampon się mniej pieni, bo wszystkie te moje szampony, które używam, rzeczywiście mało się pienią i ten też się mało pieni. Przepięknie pachnie, to też jest taki plus. Ja lubię bardzo kosmetyki, które albo w ogóle nie pachną, albo też ten zapach jest taki dla mnie relaksujący i miły, oczywiście dla każdego coś innego. Ten zapach jest zapachem świeżości i ten zapach jest dla mnie zakładem, zakładem właśnie, zapachem salonów fryzjerskich. Jakoś tak jak od razu tutaj myję włosy, to czuję się, jakbym była na pielęgnacji właśnie takim, takim salonie. Także wszystko tutaj dla mnie, jako dla konsumenta, jest ok. I drugi produkt, którego będę używała rzadko, ale nie dlatego, że jest zły, <laughs> absolutnie, tylko dlatego, że to jest produkt przeznaczony do używania co najwyżej raz w tygodniu.
Ponieważ to jest taki szampon enzymatyczny, który powoduje dobre oczyszczenie skóry głowy. Myślę, że mogę tak powiedzieć tak bardzo skrótowo, że to działa tak jak peeling enzymatyczny, czyli tak jak peelingiem smarujemy twarz, nic nam się nie łuszczy, nie, nie musimy masować, nie musimy trzeć, e, skóra nie odchodzi, ale rozpuszcza się i mamy gładką skórę twarzy. Tak tutaj taki szampon enzymatyczny potrzebny jest też dlatego, żeby ze skóry głowy e, usunąć wszystkie rzeczy, które zaburzają jej pracę. Jakie rzeczy? No na przykład odżywki, które czasami nakładamy źle, czyli nie na włosy, ale gdzieś tam, wiecie, wmasowujemy to w skórę głowy niepotrzebnie, jeżeli one są tylko do włosów. Albo na przykład resztki lakieru, jeżeli używamy lakieru, albo na przykład piankę, która jest położona na włosy, no ale nie zawsze nam się uda to tylko do włosów zastosować, czasami tam też gdzieś skóry głowy przecież dotkniemy jak najbardziej. I to wszystko, jak siedzi na naszych włosach, to powoduje, że włosy są przytłoczone, skóra głowy jest przytłoczona, no i te cebulki po prostu gorzej rosną, czyli takie oczyszczenie skóry głowy jest też potrzebne raz na jakiś czas. Tak jak tu producent zaleca mniej więcej raz na, gdzieś to widziałam, raz na tydzień, raz na siedem dni. Ja używam czegoś takiego, tego typu produktów raz na dwa, a nawet na trzy tygodnie. Dla moich włosów to wystarczy, stąd też właśnie mówię, że będę używała tego rzadziej, ale jest to też potrzebne. I teraz, co nam daje takie, takie odświeżenie? No właśnie, przede wszystkim poczucie takiej większej świeżości, ale też jak już na tej skórze głowy nie ma różnych takich zanieczyszczeń, które przytłaczają ją, no to po prostu włosy mogą łatwiej odbić, tak, u, u nasady, czyli możemy tak naprawdę bez dodatkowych kosmetyków typu pianki i inne jeszcze rzeczy spowodować, że włosy, o właśnie, nawet tak jak u mnie, nie są przyklepnięte, nie trzymają się blisko skóry głowy, ale są wyraźnie odbite. Także dobry produkt, rzeczywiście bardzo fajny. Analizowałam też skład, skład jest krótki. Mamy tam już troszeczkę mocniejsze te, te takie środki myjące, no ale tu się inaczej nie da, bo tutaj trzeba po prostu oczyścić, dlatego też używamy go troszeczkę rzadziej. I P H tutaj mamy też pięć i pół, no i to jest też szampon, który wykorzystujemy na całej długości fryzury, czyli jednocześnie i do skóry włosy, czyli do skalpu, bo tak się powinno chyba mówić profesjonalnie, i też do włosów. Bardzo fajna rzecz. Wchodzi w, do, do mojej y, szafy, czy też stoi nad moją wanną i będzie wykorzystywany, bo też nie powiedziałam, takie szampony często podrażniają skórę głowy, szczególnie u alergików. U mnie tego nie było, także przetestowane na mnie jest naprawdę ok.
No i jeszcze jeden kosmetyk trzeci, który, um, którego nie znalazłam na stronie. O, tak a propos strony Cosibelli, bardzo mi się podoba, że um, przy każdym kosmetyku możecie sobie rozwinąć listę składników i w momencie, kiedy klikniecie jakiś składnik, to Was to od razu też przekierowuje na stronę internetową tłumaczącą, co to jest za składnik i po co ten składnik jest właśnie w tym kosmetyku. Także dla osób, które tak jak ja zależy na składzie, a po prostu tak jak ja nie znają się na tym tak, tak dobrze, no to zawsze te, te, jest to takie ułatwienie, więc też duży plus cosibella. I to jest wcierka rozgrzewająca na porost włosów. Ona przyspiesza wzrost włosów, ale też powoduje, że pojawiają się te, te baby hair, czy takie maleńkie włoski, szczególnie w takich różnych miejscach, w których byśmy się chcieli, żeby pojawiały, czyli w zakolach. Ja ją przetestowałam, natomiast oczywiste jest, że musi więcej czasu upłynąć, zanim te włoski się pojawią. Nie wiem jak to, nie pamiętam, że jak było u mnie, bo być może oglądaliście filmiki, jak mi tak masowo po tym pierwszym covidzie włosy wypadały i tam chyba było trzy cztery tygodnie, więcej nawet, gdzie coś, cokolwiek zaczęło się dziać, więc przypuszczam, że za krótko je stosowałam. Natomiast tak, troszkę się bałam, bo jak przeczytałam rozgrzewająca, to już myślałam, że jak sobie tutaj posmaruję, to będzie mi to po prostu piekło. Ale okazało się, że nie. Działało łagodnie, smarowałam po określonym przez producenta czasie, też sobie zdejmowałam, znaczy pozostawiamy to na pewien czas, ale też można to zostawić na całą noc. Na razie jeszcze ja sobie po tych dwóch godzinach tutaj mimo wszystko zmywam, ale myślę też, że jak będzie działało, jak działa teraz, to będę stosowała też jeszcze częściej. Także fajna rzecz. Mamy też tutaj taki aplikator, co też bardzo lubię, ponieważ ułatwia precyzyjne nałożenie tego preparatu. Oczywiście możecie na całą, na całe włosy, ale z tego co pamiętam, to te baby hair chyba właśnie wszystkim wychodzą tutaj przy linii tego styku, tak, z włosami, u nasady włosów. No i tutaj ja mam takie zakolka, które, na które sobie szczególnie właśnie nakładałam ten, ten preparat. Zobaczymy, co będzie się działo dalej. W ogóle wiecie, to, to jest jakby takie pierwsze tylko pokazanie Wam marki, która istnieje, więc na pewno do tych kosmetyków jeszcze wrócę w omawianiu, bo w ogóle będę je stosowała. Ale też za jakiś czas Wam powiem, jakie jeszcze efekty widzę tego, bo prawdopodobnie co jakiś czas ym, będę miała tutaj uwagi, więc jeżeli y, sprawdzą mi się, na pewno będą tutaj jeszcze niejednokrotnie na kanale, być może znajdą się także w ulubieńcach. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. To jeszcze dużo do tego y, czasu, ale warto, myślę sobie, śledzić właśnie tę markę, bo, no, bo myślę, że jest to po prostu coś ciekawego. Na dole, jak zawsze, pod, pod filmikiem zaglądajcie, bo tam są różne informacje, przekierowania i miejsca, gdzie możecie sobie wszystkie te informacje jeszcze zdobyć. Także tak, ja dzisiaj mam jeszcze bardzo fajny dzień, ponieważ zaraz zbieramy się i jedziemy na obiad naszych przyjaciół, także popołudnie będzie piękne, słońce świeci. Nie wróciło lato, ale wróciła taka pogoda właśnie piękna, jesienna. U nas były ostatnio dni takie ponure, które rzeczywiście troszeczkę mogły zdołować, ale myślę, że to było takie, wiecie, odgraniczenie taką, taką ostrą kreską tego, że było lato, nie ma lata, ale jest ładna jesień, z której też się możemy jeszcze cieszyć. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia już w czwartek.